Así como yo me he dado cuenta de que tienes buenos sentimientos.
¿Sabes qué?
Lepiej idź już.
Es mejor que te vayas.
Te agradezco.
Dziękuję ci za wyrozumiałość. Po prostu nie mam już ochoty.
Lo que pasa es que ya se me quitaron las ganas.
Nie cierpię płaczliwych bab.
Detesto mirar a las mujeres lloronas. Puedes ir.
Odejdź.
Igual te agradezco.
I tak ci dziękuję.
Puedes irte de una vez.
Idź już, bo zmienię zdanie.
Hazlo antes de que me arrepienta.
Chao.
Vete de una vez.
Wynoś się.
¿Puedo quedarme a dormir aquí?
Mogę zostać na noc?
Sí, claro.
Oczywiście.
No soportaría volver esta noche.
Nie mogłabym nocować w domu.
René.
¿Qué pasó?
Co się stało?
Otra vez me quedé sin techo.
Znowu nie mam się gdzie podziać.
¿Me puedo quedar acá?
Mogę zostać tutaj?
Sí, claro.
Oczywiście.
¿Pero qué pasó?
Ale co się stało?
¿Te peleaste con alguien?
Pokłóciłaś się?
Conmigo mismo.
Sama ze sobą.
¿Y cómo está Milagros?
Jak się miewa Milagros?
Está muy mal.
Źle. Jest bardzo smutna.
Totalmente triste. Y no pude hacer nada para ayudarla.
Nie mogłam jej pomóc. W tym domu króluje samo zło.
Es la casa, mamá. Está marcada por el mal. Ahora entiendo por qué mi mamá no quería que pisara la casa de la
Teraz wiem, dlaczego mama nie chciała, żebym zbliżała się do domu rodziny de la Torre.
Pero no entiendo por qué me odia.
Ale dlaczego mnie nienawidzi, jakbym była jej wrogiem?
Como si yo fuera una de sus enemigos.
Melissa, tienes que olvidarte de ese pasado.
Zapomnij o tym, bo zmarnujesz sobie życie.
De lo contrario, te vas a amargar la vida.
Como tú.
Przez tę nienawiść zniszczyłeś swój związek z Milagros.
Que destruiste tu relación con Milagros por culpa de ese odio.
Vas a trabajar.
Będziesz tu pracował?
No lo sé.
Jeszcze nie wiem.
Ayer René se fue de la casa y en su extraña sabiduría dijo que esta casa no es un buen lugar para vivir.
Wczoraj odeszła René. Powiedziała, że ten dom nie jest dobrym miejscem do mieszkania. Może wydał się jej za duży?
Mucha casa para una muchacha como ella, ¿no?
Przyzwyczaiła się mieszkać w norach.
Acostumbrada a vivir quién sabe en qué antros.
Sí, pero decente.
Tak, ale przynajmniej przyzwoitych.
No estarás pensando en
Chyba nie chcesz brać z niej przykładu.
Te pido disculpas por molestarte tan temprano, pero necesito que firmes unos documentos.
Wybacz, że nachodzę cię tak wcześnie. Musisz podpisać pewne dokumenty. Nic szczególnego.
En realidad son trámites de rutina, pero tenemos que hablar con respecto a un tema muy importante y resolver algunas cosas del consorcio.
Musimy jednak omówić kilka ważnych spraw dotyczących koncernu.
¿Por qué?
Po co? Ufam ci.
Confío plenamente en ti, Gerardo, y te he delegado toda la responsabilidad de la empresa.
Powierzyłam ci zarządzanie firmą. Tak, ale tylko ustnie.
Sí, Milagros. Pero de una manera verbal.
Formalnie zarządza nią José Antonio.
Legalmente el poder sigue teniéndolo José Antonio. Y no quiero alarmarte, pero me preocupa lo que puede hacer con él.
Martwię się tym, jak mógłby to wykorzystać.
Y aparentemente la reconciliación entre ustedes no es posible.
A nie zanosi się na to, żebyście się pogodzili.
Creo que lo más razonable es que tú le pidas a él que renuncie a los poderes que tú le otorgaste cuando se casaron.
Powinnaś poprosić go, żeby zrezygnował z pełnomocnictw, które dałaś mu po ślubie.
¿Tengo que hacerlo personalmente?
Muszę zrobić to osobiście?
No, soy tu abogado y puedo ocuparme yo.
Nie, jestem twoim prawnikiem. Zajmę się tym.
Pero necesito saber si estás dispuesta a pedirle que renuncie a ese poder.
Ale muszę mieć twoją zgodę.
Pienso que él mismo va a renunciar a él, Gerardo, ya que ha decidido separarse de mí.
Sądzę, że on sam z nich zrezygnuje. Jeśli postanowił mnie opuścić, to zrezygnuje również z prowadzenia firmy.
También ha renunciado a manejar Mistral.
Ojalá sea así.
Oby.
En realidad no quiero adelantarme, pero tengo mis dudas.
Mam jednak pewne wątpliwości.
Pero bueno, será una buena prueba para que él pueda demostrar que es tan honesto como tú crees.
Będzie miał okazję udowodnić swoją uczciwość.
¿Mm?
Si fue sincero conmigo y me amó como decía,
Jeśli rzeczywiście kochał mnie tak, jak mówił, to zrezygnuje z pełnomocnictw.
devolverá ese poder, Gerardo.
Por favor.
Podpisz, proszę.
Hola.
¿Y eso?
Co to?
Te apuesto que no has desayunado y que no tenías la más mínima intención de hacerlo.
Założę się, że nie jadłeś śniadania i nie zamierzałeś tego robić.
No sabía que tuvieras dotes de adivina.
Czytasz w myślach?
No se necesita hacerlo para darse cuenta.
Nie było to konieczne.
Pero ven, siéntate que el café se enfría.
Siadaj, bo kawa wystygnie.
¿Qué pasa?
Co się stało?
¿Quieres que te pregunte por qué no viniste a dormir?
Dlaczego nie spałaś w domu?
¿Dónde pasaste la noche?
Gdzie byłaś?
No. No sé todo.
Wiem wszystko.
Sé lo que pasó el día de tu boda.
Wiem, co się stało w dniu twojego ślubu i dlaczego nienawidzisz rodziny de la Torre.
Sé por qué odias a los de la Torre.
No quiero molestarte, José Antonio, pero
Wybacz, ale czy nie za wcześnie na palenie?
¿no es un poco temprano para fumar?
Sí, tienes razón.
Masz rację.
¿Qué vas a hacer hoy?
Co zamierzasz robić?
Tengo una agenda cargadísima.
Mam napięty rozkład dnia, ani chwili przerwy.
No voy a tener un solo minuto.
Estoy hablando en serio, José Antonio.
Mówię poważnie.
Ayer no saliste en todo el día.
Wczoraj przesiedziałeś cały dzień w domu.
Eso no te hace bien.
¿Alguna sugerencia?
Masz jakiś pomysł?
Bueno, podrías salir a correr o ir a nadar.
Idź pobiegać albo popływać. Przeczytaj książkę, albo idź do kina.
Después podrías leerte un libro y tal vez en la tarde ir al cine. No sé, hay tantas cosas.
Para hacer esas cosas se necesitan ganas, entusiasmo, energía.
Trzeba mieć na to wszystko ochotę.
Quisiera ayudarte, José Antonio, pero no sé cómo hacerlo.
Chciałabym ci pomóc, ale nie wiem, jak przekonać cię, że życie toczy się dalej.
No sé cómo convencerte de que la vida continúa.
Para mí la vida ya terminó.
Dla mnie życie się skończyło.
Aunque suene autocompasivo, pero es la verdad, Sandra.
Być może rozczulam się nad sobą, ale to prawda.